Znaczy tak, dzień dobry Państwu, troszeczkę opóźnienia, problemy techniczne, już przechodzę do tego, żeby się łączyć. Już zaraz będziemy pracować. Więc tak, tutaj jesteśmy na Google. Muszę włączyć sobie też Epic Pena, żeby to cokolwiek rysować. I już zaraz idziemy. Więc tak, nasz turniej się odbywa. Tutaj są wyzwania, właśnie wiele rzeczy się dzieje, a ja muszę tutaj wytłumaczyć parę rzeczy. Tutaj też się zaloguję na... Tak to wygląda. Człowiek się bardzo spieszy. Tak, tutaj muszę odpisywać. Przełączę się na swoje konto tutaj właściwe. I tutaj przechodzę do Classroomu. Mam nadzieję, że tam już, może ktoś już jest. Znaczy na razie jeszcze nikt nie wchodził tam. Wszyscy czekają. Ja muszę sprawdzić w takim razie, czy ta transmisja, że tak powiem, idzie. Dobrze, tu jest ten Classroom 23 PIC. Ja zaraz będę pokazywał, jak to widać od waszej strony. Także od mojej strony widać to tak. I teraz widzę, że na przykład osoby, które dołączyły, to tutaj są wyraźnie, natomiast te, które są za mgłą, to jeszcze tutaj nie dołączyły. Ale wszystko będę opowiadał, co i jak. Także już. Nie ma. Znaczy umawiałem się na 20, w związku z tym tak naprawdę o 20 będzie dostępne to, czyli nie ma się co obawiać. Wszystko zdążymy. Ja się troszeczkę przechylam, bo muszę obserwować po prostu z drugiego komputera, co się dzieje. Tak, ta transmisja trwa. Tam jeszcze <laughs> nikt nie wszedł, przynajmniej na razie, ale w każdej chwili może wejść. Dobrze. W takim razie pokazuję, o co tutaj chodzi tak naprawdę. Czyli tak, mając konta, i tutaj jesteśmy, strona Google. Strona Google. Ja tu jestem zalogowany z zupełnie innego konta, ale tak to ma wyglądać, że powinniście wejść na konto takie, które otrzymacie ode mnie. I ja tutaj sobie wejdę na to konto, które test test. Normalnie otrzymaliście tam hasło i powinniście się pierwszy raz zalogować. Czyli tutaj pokazuję jakby w tej części, jak to wygląda z waszej strony. I tutaj, znaczy byście wybrali, za szybko może pędzę, ale tak, jedna osoba już tam gdzieś ogląda, jedna osoba jest, jest ta transmisja i tłumaczę, czyli macie wybrać to konto właśnie wapno.edu.pl. Dlaczego wapno.edu.pl? Za chwileczkę będę tłumaczył. Czyli wybieracie to konto I idziemy dalej. Tutaj muszę sobie ściszyć, bo będzie mi się sprzęgało. Czyli jestem teraz zalogowany na koncie test.wapno.edu.pl. Jeżeli jestem tu zalogowany, to wybieram teraz Classroom. Znaczy mógłbym wybierać Meet, ale wybieram specjalnie Classroom. Dlaczego wybieram ten Classroom? Dlatego, żeby mieć, zaraz pokażę, otóż będąc zalogowanym z tego konta, znaczy tu jest więcej tych moich Classroomów, ale nam jest potrzebny tak naprawdę ten 23 PIC. Chodzi o to, że jeżeli wy będziecie się logować, to ja was zapraszałem właśnie do tego Classroomu. I ten jeden przynajmniej Classroom powinniście mieć, ten 23 PIC. To powinno być u was. A teraz tam spróbuję wejść, czyli spróbuję wejść tak, jakbyście wy wchodzili. W takim razie sobie tutaj klikam. Zobaczymy, czy będę mógł wejść przed organizatorem, czyli tu jest konto testowe. To jest istotne. Wchodząc przez taki Classroom mamy do dyspozycji tutaj ten link. Ten link, który nam ułatwi szybkie wejście do tego mitu, który będzie w czasie turnieju. W związku z tym spróbuję wchodzić teraz. Tutaj może być problem z kontem, bo znaczy z kamerą, problem z kamerą, błąd kamery, ale mimo wszystko dołączam. Czyli próbuję wejść, nie ma nikogo, jest 20:01, próbuję wejść. Jestem tutaj jako... O, dołączę Ania, witam, witam Pani Aniu. Tak. Może na razie proszę wyłączyć mikrofon. Ja jeszcze nie wszedłem teraz, to jest konto testowe, także Pani Ania powinna mnie słyszeć, może mnie nie widzi, ale ja teraz wejdę teraz z innego konta, bo ja teraz tłumaczę po prostu jak i nagrywa się to wszystko. Nagrywa się po to, żeby, <laughs> jeszcze to się nagrywa jeszcze z tytułem symultana, ale ja to zmienię. W takim razie teraz wchodzę normalnie, przechodząc tutaj strumień, właśnie o to chodzi, bo będąc w Classroomie są takie różne rzeczy. A może tak, udostępnię zaraz, czyli muszę szybko wejść, żeby udostępnić tym, którym będę opowiadał. Czyli postaram się w miarę szybko. Czyli tu jest strumień i ja w ten strumień wchodzę. Tak wy powinniście wejść do Classroomu i w tym momencie klikając ten link, znowu, ja będę musiał chyba wejść z innego konta, bo albo tutaj wejdę też jako drugi uczestnik, kolejny uczestnik tej rozmowy, czyli wchodzę tutaj, dołączam jako gospodarz. Jesteśmy w dwóch jakby wydaniach, ale teraz wejdę z kamery, tutaj wejdę na Meet z kamery, ale z innego komputera. A żeby to zrobić, muszę zrobić coś takiego. Troszeczkę inaczej.
Dlatego właśnie musimy wchodzić z różnych jakby, znaczy z wyłączonymi mikrofonami. Także chwileczkę sobie poczekamy. Czyli tak, ten obraz tutaj, ten obraz tutaj. To jest testowe konto z tego komputera, ten obraz tutaj to jest z drugiego komputera, ten obraz jest tu, a ponieważ na transmisji ja jestem umieszczony tutaj, dlatego mnie nie ma z tej kamerki, na którym pracuję. I teraz, znaczy tak, jeden zawodnik jest, ale to jest właśnie po to wszystko, żebyśmy sobie dokładnie wyjaśnili co i jak. Jak będą pytania, to ja będę mógł przełączyć i będzie można zadawać pytania. Jeśli chodzi o pytania takie, które mogą poczekać, to oczywiście można to zrobić w taki sposób. Ja teraz udostępnię może tak. To Wam nie jest potrzebne, ale udostępnię cały ekran, czyli w tym momencie może się zdarzyć, że będę to potrzebował. Udostępniam tym, którzy są na micie, udostępniam ekran i oni teraz widzą, czyli oni widzą teraz to, co wszystko się dzieje na tym moim ekranie i widzą, że na przykład są te kluby i tu jest, znaczy jak się dostać, o właśnie, jak się dostać w ogóle na ten turniej. Tutaj czekają na mnie wyzwania, czekają na mnie informacje. Generalnie trzeba się dostać przez wszystkie kluby. Jeżeli ktoś by tam chciał, musi wyszukać 23, znaczy wpisać 2 x i trójkę. W tym momencie naciskając Enter wyszukujemy ten klub i ja tutaj jestem zalogowany, prawda, Jacek?
Ma pan wyłączony mikrofon.
O właśnie, bardzo, bardzo słuszna uwaga. Znaczy idzie na YouTubie, natomiast nie idzie tu w Micie. Musimy to jakoś rozwiązać. To jest słuszna uwaga, bo rzeczywiście w Micie mam wyłączony mikrofon. Teraz patrzę, czy będzie się różniło. To musiałbym wyłączyć, albo musiałbym słuchawki jakieś podłączyć, żeby... Tylko do którego podłączyć teraz słuchawki? Podłączymy słuchawki do tego komputera. Zaraz sprawdzę, czy teraz będzie opcja. Dobrze. Tu bez mikrofonu, ale zaraz, ale spróbuję teraz jeszcze z innego konta. Czyli tak, jestem tu. Jak teraz bym... Sprawdzam, czy... Ok. Czy się sprzęga? Może proszę o kontakt. Czy mnie słychać na micie? Czy mnie słychać na micie? Proszę o jakiś odzew. Znaczy tak, generalnie jest również czat.
Jeszcze czasami może tam... Momencik, tu włączę może tutaj głośnik jeszcze. O. Czyli tak, jest uczestnikiem jedynym jest Anna Koszutowska w tej chwili. W tej chwili nie wymagam kamer. Natomiast chciałbym, żeby była możliwość przećwiczenia tego wszystkiego. Czyli tak, z jednej strony, gdyby tak spojrzeć na... Tak to będzie wyglądało. Znaczy to jest, nagrywa się na YouTubie, w związku z tym zostanie coś po tym. W tej chwili na żywo leci ten strumień tam. Nie trzeba było być tutaj. Natomiast jest to do obejrzenia, czyli to możemy sobie zobaczyć wszystko, co się dzieje z lekkim poślizgiem. I tak to będzie też wyglądało, znaczy ta symultana to akurat rzeczywiście by trzeba było zmienić. To możemy zmienić. To by był wstęp do pizza. Zapisz. Czyli tutaj jest, troszeczkę zmieniamy to w chmurze. Tutaj jest mało zawodników. Natomiast chcę wyjaśnić, jak to będzie wyglądało z tym graniem i z oglądaniem. Tutaj jest, widzimy bezpośrednio, kto to jest kto. Teraz ja tak, włączę jeszcze stronę Admin Chess Manager. Tutaj jest formalnie druga lista startowa, czyli to jest od mojej strony sędziego i tutaj ja widzę tych zawodników, którzy są zgłoszeni, czyli w tej chwili jest... Ja tylko poproszę o potwierdzenie, że mnie słychać. Znaczy tutaj są na przykład takie rączki. Może poproszę Anię Koszutowską, żeby podniosła rączkę, że mnie dobrze słyszy. O, może tak. Tutaj taka. O, dobrze mnie słyszy. Dobrze. To okej, dziękuję ślicznie. To jest dobre potwierdzenie. Dobra, czyli tak. Tu mamy w tej chwili obecną listę startową 60. Tutaj macie na przykład arcymistrz Maciej Klekowski jako Maciek 92. Tak tu jest. I formalnie, jeśli chodzi o turniej, to znowu mam tu jakiegoś takie lipne konto. Jest lipne konto, które powoduje, że właściwie tutaj miałem pokazywać. To się tak wszystko zmienia. Czyli dojście do tego klubu, to było kluby. Tu akurat jest w tej szkolnej lidze, ale mógłby wyszukać tam klubu, ale to dobra. Może tak, jakaś analiza czy coś takiego, żeby było widać, jak gramy. Analiza partii, załóżmy. Czyli w tym momencie tutaj możemy mieć otwarte okno, bo niekoniecznie musimy grać w trybie pełnoekranowym. Możemy sobie tutaj zminimalizować.
Partię, znaczy tu znowu nie widzę przeciwnika, z kim gram. No mógłbym to włączyć jakąś tam partię. Tutaj wybieramy sobie, jeśli chodzi o oglądanie tutaj, wyszukiwanie, bo jest nas w tej chwili powiedzmy no, trójka, znaczy ja jeden normalny, jeden taki doklejany i pani Ania. I teraz tak, tutaj jest coś takiego, że możemy sobie zmieniać układ. Czyli, znaczy jak, ja mogę też nagrywać to spotkanie, ale wy możecie sobie zmieniać układ, jak to ma być wszystko widoczne. Tu jest w tej chwili automatycznie, ale może być na przykład sąsiadująco, czy może być pasek boczny. Dziwię się, że nie przychodzą, ale <laughs> jak zobaczą ten film, teoretycznie to mogą sobie wejść później. Czyli pasek boczny, jeżeli to sobie włączę teraz pasek boczny i sobie teraz zamknę, znaczy tutaj i zamknę tu, to teraz mam przypiętą na przykład Anię Koszutowską, ale mogę sobie przypiąć teoretycznie na przykład Jacek Haja, przypinam sobie Jacka Haję i sobie po prostu mogę obserwować, jak on się zachowuje przy komputerze. Podnosi rękę. Dobra. Znaczy właśnie o to chodzi, jakieś zgłaszanie i tak dalej, to będzie świetna sprawa i myślę, że teraz powinienem usłyszeć, w związku z tym, jeżeli są jakieś właśnie pytania, to proszę wyciszyć, znaczy włączyć mikrofon i powiedzieć. O, może tak. Tak? Momencik. Mogło być tak, że nie udostępniłem ekranu. Teraz? Lepiej? Teraz lepiej. To przepraszam, tylko to udostępniam. Co ja teraz udostępniam? O, to jest pytanie. W micie co widać? Czy widać dwa okna, czy widać tylko jedno okno? Czyli znaczy, może tak. <laughs> Czyli widać mita, mit jest po lewej stronie, prawda? A tutaj jest niby teoretycznie partia po drugiej stronie, tak. Czyli w taki sposób można rzeczywiście uczestniczyć w tym turnieju. Czyli sobie oglądać z jednej strony zawodnika, znaczy teraz jest akurat prezentacja włączona, prawda? Ale ja mógłbym to równie dobrze zrobić w ten sposób, że przypiąć sobie na przykład Annę Oszutowską, przypinam i tutaj jest. Tylko że tutaj z jednej strony to jest dobre i niedobre, ale po to właśnie były podawane te imiona i nazwiska, żeby było nam łatwiej odszukać przeciwnika, bo szukanie po tej liście, gdzie tutaj są te Kaldas, Liczner, Łukasz 888, tutaj się toczy partia, znaczy po prawej stronie będzie się toczyła partia i tutaj właściwie my zostaniemy sami skojarzeni, także będziemy widzieć, kto tak naprawdę gra, znaczy w sensie takim będziemy widzieć, ale w taki sposób, że będzie to na przykład Szachuś, czyli na przykład będziemy grać z Szachusiem, czyli z Krzysztofem Budrewiczem i tu będziemy widzieć tylko napis, że tu jest, prawda, Szachus. I tym my będziemy musieli poszukać sobie w micie, czyli przechodzimy tutaj do mita i tutaj znowu możemy sobie to ukryć.
No dobra, zróbmy sobie, zmienimy układ na ten sąsiadująco. Chociaż tu nie wiem, czy się wszyscy zmieszczą, także tutaj może być problem. Jeżeli nam zależy, znaczy ja będę sobie po prostu w czasie transmisji przeskakiwał i to będę robił dowolnie. Jeżeli będę chciał tam kogoś pokazać, czy komuś się przyjrzeć, to będzie się odbywało w taki sposób, że rzeczywiście będę sobie wyszukiwał i przypinał. Czyli załóżmy teraz Anny nie widać, ale mogę sobie przypiąć Annę i wtedy ją będę widział. Tylko właśnie się zastanawiam, że nie wyświetla mi tutaj tych pseudonimów z Lichessa. Z jednej strony byłoby to prostsze, bo tak to będzie trzeba szukać i kto wie, czy nie będzie trzeba mieć czegoś takiego, że otworzyć sobie też zawodników, znaczy na Chess Managerze, żeby na Chess Managerze się połapać, kto jest kto. Cały czas liczyłem, że jeszcze ktoś następny przyjdzie, bo tutaj nie będę tak długo siedzieć. Patrzę, spojrzę jeszcze na transmisji na YouTubie, czy tam ktoś... <laughs> Tak, niektórzy tam przychodzą i coś tam piszą tylko na czacie. Natomiast o, tu jest też istotne, że tej drugiej części nie widzę. Czyli ja udostępniam, ja miałem tutaj włączyć cały ekran. Momencik. Tu jest video capture kamerka. Chrome. Aha, bo ja tu mogę zrobić coś takiego, że kamerka na screenie. Muszę, znaczy to jest mój problem. A może tak, to jest mój problem, jak to będzie. Czyli tutaj nie widać tego, na micie widać, natomiast na transmisji nie widać tutaj tego drugiego okna. Także to trzeba będzie jutro powtórzyć ten eksperyment dla niektórych. Także tutaj rzeczywiście tak patrzę, że na micie teraz znaczy widać na micie, że tu jest czarna dziura. Znaczy na micie <laughs> to jest bardzo zawiłe to wszystko, ale załóżmy, formalnie macie widzieć w taki sposób, tylko że tam sobie przeskakuję na YouTubie. I dlatego są właśnie między innymi te próby, żeby to wszystko ogarnąć. Także ja myślę, że tutaj Annie Oszutowskiej wytłumaczyłem. Znaczy w ogóle to się lekko spóźniłem, dlatego że miałem tam i spacer, i po spacerze akurat coś się zacięło. Tak to też bywa. Zapowiadam też, znaczy tak, czyli bezpiecznie byłoby mi pracować w jednej przeglądarce. Ta druga przeglądarka po prostu jest niewidoczna. Czyli to, co ja chciałem pokazywać, to wejście, to bezpiecznie byłoby robić na przykład tutaj, ale z drugiej strony jestem ciekawy, jak, bo idzie oderwać, może tak, idzie oderwać, o, tutaj oderwiemy, aha, tylko tak, tu jest też cały czas czarny, znaczy mimo że to jest też przeglądarka Chrome, No ale to jest mój problem. Dlatego te testy się odbywają właśnie, że trzeba robić tak, tak, tak i tak. Ja myślę, że Anna Oszutowska powinna być usatysfakcjonowana, bo właściwie chyba wszystko wie, co tutaj jest do zrobienia. Ja mogę tu jeszcze sobie spokojnie pracować i ewentualnie wyzwania odrzucać. Bo tutaj Zuzik mnie wzywa, ale ja tu sobie odrzucę to wyzwanie i wrócę w takim razie do przeglądania w kartach i wrócę do tego. Czyli tak nie mogę sobie robić, jak chciałem robić. Muszę się przełączać albo może zrobić w streamie cały ekran. Znaczy może tak, bo to jest dla mnie jest problem ze streamem. Natomiast dla Was to było, jeszcze raz powtórzę, chodziło o to o logowanie samo, czyli teoretycznie, a pokażę w takim razie jeszcze raz od początku. Może ktoś tam będzie oglądać film. W tej chwili jestem na stronie Google, takiej startowej. W tej chwili jestem zalogowany na takim koncie, które nie powinno być, bo powinien być zalogowany na tym koncie. Przelogowałem się na to konto. Skoro się przelogowałem na to konto, to tu jest takich 9 kropek. A tu jest 9 kropek. Teraz patrzę, że powinno być widać wszystko. Jeżeli jest te 9 kropek, klikałem w te kropki, wybieramy Classroom, tylko że teraz nastąpi przerażenie, bo w większości z Was, oprócz kilku osób, powinien się pojawić tylko jeden Classroom. Natomiast mi się pojawi zaraz tutaj mnóstwo Classroomów, ale nas interesuje tylko jeden Classroom. Nas interesuje Classroom 23 PIC. I to Was też interesuje ten Classroom. Czyli tutaj te kropki, tutaj ten Classroom i przechodzimy do tego Classroomu po to, żeby mieć ten spotkanie Meet. Ja oczywiście mógłbym ten link na przykład skopiować i mógłbym to wrzucić na przykład na stronie naszego klubu, tego 23 PIC. Tak mógłbym zrobić. A tutaj widzę, że jest mocny, tak, mocny PPS. <laughs> Mocny PPS, a powinien tutaj przybyć. Tak, tutaj się pytają o to wpisowe. Wpisowe to jest tak, to wszystko do załatwienia. Tak, Hubert Sikorski prosi o modę, ale to jest też drugorzędna sprawa. Ja zdaję sobie sprawę, że czasami niektórzy mogą być zaskoczeni, co się dzieje. Szachiści generalnie mają grać. O, może tak. Szachiści mają grać i mają mieć włączoną kamerkę i wyłączony mikrofon, czyli odwrotnie niż jest teraz u mnie, prawda? Odwrotnie niż u mnie. U mnie jest włączony mikrofon, a jest wyłączona kamerka z tego względu, że na YouTube leci tutaj mój wizerunek i dlatego na micie nie widać mnie z normalnej kamerki. A tak to wygląda. Tutaj jeszcze Anna Oszutowska jeszcze jest. Czyli właściwie gramy jako taki jawny turniej, znaczy, czyli Kojarzy nas tak, jeśli chodzi o wyszukiwanie i sprawdzanie i zgłaszanie ewentualnie wątpliwości, czy ktoś gra normalnie, czy coś takiego, to też warto by było robić to z tej pozycji, w sensie takim, że tutaj zawsze idzie mnie znaleźć. Ja tu niejako dostaję wiadomości, czyli pojawiają się wiadomości, w związku z tym warto po prostu pisać do Jacka H. i gdziekolwiek się pojawi, czyli gdzieś tam najeżdżamy i tutaj zawsze jest, no akurat tu nie mogę do siebie pisać, ale może tak. Jeżeli mamy jakiegoś zawodnika, to jest na przykład zawodnik, który nie mówi po polsku i jest też zapisany jest z Niemiec, to tutaj można włączyć i ja widzę tą historię rozmowy z nim. Tak, tutaj A coś nie widzi. Ja myślę, że tutaj między innymi właśnie AA i 1A wszedł nie z tego konta. Tutaj naprawdę wchodzenie z konta właściwego, czyli wy musicie wchodząc tutaj być w tym koncie po to, żebyście widzieli to. Dlatego właśnie to tak zostało zrobione, że jeżeli wejdziecie z innego konta niż wapno.edu.pl, nie widzicie wtedy w tym momencie tutaj tego czegoś. Jutro będzie powtórka dla tych, którzy nie byli dzisiaj. Dzisiaj wlepię niejako, no to mógłbym zrobić teoretycznie, że to leci. Tylko że nie chcę też nadużywać, bo będę zapychał za bardzo tymi wiadomościami jakby ten nasz klub. Dlatego nie chcę tak dużo tam pisać. Piszę tylko tyle, co trzeba. Czyli to, co tutaj jest. Dziwię się, że mocny, bo ten mocny, znaczy w skrócie mocny, właśnie widać, że on miał małe doświadczenie, jeśli chodzi o internet i tego się obawiam. Natomiast jeszcze raz powtarzam, dla tego jednego uczestnika, a właściwie uczestniczki, my mamy się przede wszystkim, wy macie się zajmować grą. I to jest... A, już nie ma. Tak. Już nie ma uczestniczki, także jestem sam i mówię sam do siebie, a chociaż 4 osoby oglądają, także jeśli chodzi o moda, zarządzaj moderatorami. Musiałbym poszukać. Tak. Hubert Sikorski. Tak. Jak poszukam tutaj Huberta. Znaczy Hubert to jeszcze możemy ustalić z tym modem na później, także to nie jest problem jakiś. Dobrze, patrzę, czy jeszcze coś tutaj się pojawia. Do widzenia, znaczy tak tutaj Anna Szutowska już musiała iść. Aha, tak, udostępniam ekran. Czyli tak, tu się działo tak, że ci, którzy byli, to widzieli co wszystko, natomiast ci, którzy byli na YouTubie, to widzieli troszeczkę tylko. I niestety jutro trzeba będzie powtórzyć próbę.
Myślę, że transmisję zakończę, natomiast zostanę sobie na micie, jeżeli ktoś będzie chciał przyjść, tak, znaczy jeżeli Hubert nie słyszysz, to dam Ci tego moda i zaproszę Cię na spotkanie, natomiast tutaj to muszę się niejako, chyba rozłączę się z tej transmisji, żeby nie robić takiego długiego filmu. Ale akurat teraz jest oglądalność, także oglądalność się zwiększyła. Tak. Jak to zrobić? A właściwie napiszę, bo tak. Tutaj mogę napisać. Aha, bo tutaj było tak. To było pytanie właśnie, co się dzieje. Znaczy tak, nie widzę tutaj nic w czacie nadzwyczajnego. W Micie jeszcze jestem dostępny dla tych, którzy by chcieli, to formalnie są w stanie wejść. Patrzę, czy są jakieś pytania. W tej chwili nie ma pytania, no bo chodzi o to, że tutaj można by było jeszcze zadawać jakieś pytania, jeżeli by się pojawiły jakieś pytania. W związku z tym myślę, że transmisję wyłączę. W tej transmisji to muszę na spokojnie sobie... Tak, tutaj jest display capture. Aha, czyli gdybym się przełączył tak, to teraz co będzie widzieć? Znaczy sprawdzam sobie tylko testowo, czy będę widzieć wszystko, w sensie takim, że o, na przykład, czy będę widzieć to, czego zabrakło nam. Że sobie tutaj w innej przeglądarce działam. Czyli to jest pewniejsze. Czekam jeszcze cały czas. Co tu będzie się działo? Czy się pojawi ten ekran? Właśnie nie, chyba. O, momencik, bo to jest opóźnienie, także tu jest opóźnienie. Ciach, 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 ciach. 6 osób ogląda to. Co tu się dzieje, tak. Dobra. Czyli z tego wniosek, że nie mam się co bawić w przeglądarkę, tylko wolę puszczać cały ekran. Patrzę, czy ktoś tam przybył na Meet, bo teoretycznie mógłby ktoś z uczestników przyjść, natomiast nikt nie przychodzi i to taka pusta próba jest. W takim razie ja będę sobie prostować rzeczy w turnieju, a to transmisję już chyba zakończę. Czy w micie jeszcze jestem dostępny? Gdyby ktoś chciał przyjść na mit, to z tych szachistów, to wtedy mógłbym to wszystko mu pokazać. Dobra. Ale czuję, że próby są potrzebne. Sami widzicie, że nie jest to tak hop. O której godzinie ten turniej? Turniej jest od godziny 10 do godziny około 15, czyli około 5 godzin. Tyle będzie trwał turniej, bo każda partia będzie około pół godziny mogła trwać. To nie znaczy, może trwać minutę, prawda? Może trwać kilka sekund, natomiast trzeba być przygotowanym, że może trwać dłużej. I jeszcze tak myślę o tym micie i transmisji, żeby to się nie sprzęgało, gdzie tą kamerkę zainstalować. Bo tutaj było widać, że tak, na micie ja za dużo nie chcę mówić. Tylko będzie przy otwarciu będzie mówienie, natomiast normalnie nie będzie mówienia na micie. Okej.